Cześć, z tej strony Troojka i witam Was dzisiaj w nieco innym odcinku z mojej nowej serii, w której przeniesiemy Wiedźmina trzy na nasze stoły. Wszyscy już chyba mamy dosyć upałów, przynajmniej u mnie jest bardzo gorąco, co chwila przychodzą burze i nie ma u mnie prądu, a bez prądu trochę kiepsko grać w cokolwiek. Ale mam na to rozwiązanie, mianowicie prezent od starej przyjaciółki, wiedźmińską książkę kucharską, wydaną w zeszłym roku, na którą ostrzyłam sobie zęby już od jakiegoś czasu. Postanowiłam, że razem z nieodkrytymi miejscami w krwi i winie zaproszę Was w kulinarną przygodę w różne rejony Wiedźmina. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić, bo do gotowania mam dwie lewe ręce, ale i tak zapraszam Was do oglądania odcinka, w którym robię lemoniadę z Corvo Bianco. Książka kucharska z Wiedźmina tak naprawdę zawiera w sobie mnóstwo przepisów na różne smakołyki razem z bardzo ciekawymi opisami, a jest podzielona na rejony. Dzisiaj jesteśmy w Toussaint, a jako że nagrywałam ten odcinek będąc na wakacjach, stwierdziłam, że lemoniada będzie idealna do grania w Life is Strange. W odcinku pomagają mi Gabrysia i Dominika, moje dwie asystentki i przyjaciółki w kuchni i w zbrodni. Przepis na lemoniadę jest bardzo prosty. Potrzebujemy soku winogronowego, soku z dwóch cytryn, trochę winogron, opcjonalnie miodu do posłodzenia i mięty. Największym wyzwaniem okazał się chyba dla nas sok winogronowy, bo w dwóch supermarketach nie było ani kropli. Zastąpiłyśmy go więc takim napojem winogronowym i wyszło całkiem fajnie. Jak się potem okazało, zjadłyśmy też winogrona, no i zabrakło do lemoniady. Zaczęłyśmy od wyciśnięcia soku z cytryn, który potem przelałyśmy do dzbanka i dolałyśmy soku z winogron. Stwierdziłyśmy, że odpowiada nam słodkość lemoniady, więc nie słodziłyśmy jej już miodem. Ale to też pewnie zależy od waszych preferencji. Potem schowałyśmy lemoniadę do lodówki na kilka godzin. Wyszła naprawdę bardzo orzeźwiająca. Ja osobiście nigdy nie piłam lemoniady z winogron i byłam bardzo pozytywnie zaskoczona. Moja ocena na trudność daję jeden na pięć. Nic skomplikowanego, wszyscy dadzą sobie bez problemu radę, choćbyście byli takimi kulinarnymi beztalenciami jak ja. Czas przygotowania, no takie dwa na pięć, bo jednak trzeba poczekać, aż lemoniada się schłodzi. Można ją pić od razu, ale ona wyjdzie taka ciepława, to nie wiem, czy to jest fajne. A na smak daję cztery na pięć. Bardzo smaczna, polecamy z dziewczynami.
W tym odcinku to już wszystko. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę. A jeśli chciałbyś zobaczyć więcej przepisów z tej książki w moim wykonaniu, zapewne bardziej skomplikowanych i ciekawszych, zachęcam do zostawienia subskrypcji. To nic nie kosztuje, a ja się bardzo cieszę z każdego nowego subskrybenta. W sobotę pojawi się kolejny odcinek z nieodkrytymi miejscami w krwi i winie, a w międzyczasie zobaczę, czy uda mi się coś upichcić po drodze. Dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się w te upały albo i deszcze, jeśli pogoda się zmieni, i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!